Witajcie, dziś zaprezentuję Wam modyfikację Minecraft Sports, która dodaje do naszej gry trzy przedmioty. Piłkę do nogi, piłkę do kosza oraz sam kosz. Zacznijmy od podstaw craftingu. Kosz robimy w taki sposób. Układamy na górze trzy sztabki żelaza, a pod nimi sześć sieci. Z takiego połączenia otrzymujemy dwa kosze. Kosze możemy stawiać na każdej ze ścian i wyglądają one w taki sposób. Następną rzeczą jest piłka do kosza, którą robimy w taki sposób. I już ostatnią z nich, piłka do nogi. Przejdźmy teraz do zastosowań. Zacznijmy od piłki do koszykówki. Na początek mamy nowe opcje kontroli. Najbardziej z nich użytkowe jest to opcja Key-Cross. Docelowo jest tutaj użyty inny klawisz, ja dla własnej wygody użyłem klawisza F oraz Key-Circle, czyli docelowo klawisz Z. Piłka, trzymając piłkę w ręce nic nie możemy zrobić, natomiast po kliknięciu prawego przycisku myszy wyrzucimy ją. W tym momencie piłka jest gotowa do gry. Lewym przyciskiem myszy swobodnie możemy ją kozłować i przemieszczać przy tym do przodu. Klawiszem F łapiemy ją oraz przez przytrzymanie klawisza Z rzucamy ją swobodnie do kosza. Przytrzymanie klawisza Z zależy od siły wyrzutu. Im dłużej przytrzymamy klawisz Z, tym silniejszy będzie i dalszy wyrzut. Piłka natomiast e, bardzo fajnie wpada do kosza. Staram wam się to zaprezentować. Oczywiście, oczywiście kosz trzeba samemu stworzyć. Aj, coś mi nie idzie. O, w taki oto sposób piłka wpada do kosza. Przejdźmy teraz do piłki nożnej. Piłkę nożną, tak samo jak piłkę do kosza, upuszczamy tak samo, prawym przyciskiem myszy. Teraz napierając na piłkę, swobodnie możemy ją prowadzić. Natomiast klawiszem Z uderzamy. W zależności od tego, jak wysoko jest podniesiony nasz kursor, piłka nabiera różnych kierunków. Gdy jest on wysoko, piłka zostanie kopnięta w, w górę. Natomiast gdy jest on nisko przy ziemi, piłka poleci po ziemi. Aby zebrać zarówno piłkę do nogi, jak i piłkę do kosza, klikamy ponownie prawym przyciskiem myszy i teraz jest to przedmiot, który możemy swobodnie podnieść, przenieść i ponownie użyć.
Dobrze, przejdźmy teraz do jeszcze jednej opcji, o której zamierzam Wam powiedzieć na sam koniec. Jest to opcja wideo. Piłki standardowo wyglądają tak. Natomiast możemy również nadać im wygląd zwykłego sześcianu. Nie wygląda to zbyt fajnie. Natomiast gdy troszkę więcej tutaj sobie poklikamy, piłki wyglądają tak. Naprawdę to robi wrażenie. Piłka do kosza wygląda zwyczajnie, natomiast piłka do nogi jest to piłka z Mistrzostw Świata z dwa tysiące ósmego roku. I piłka do Mistrzostw Świata, piłka do Mistrzostw Europy naprawdę ładnie wygląda. Fajnie się porusza, widać to wszystko, jak się pięknie toczy. Naprawdę przyjemnie nią się gra. Na potrzeby tej modyfikacji również sobie wgrałem skin jednego z piłkarzy. Jest to akurat skin Cristiano Ronaldo. Bardzo fajną również rzeczą w tej modyfikacji jest to, że możemy ją wrzucić na serwer. To sprawia naprawdę dużo przyjemności w momencie, gdy ktoś posiada na serwerze stadion. Fajnym pomysłem myślę, że byłoby, gdybym tą mapkę wrzucił na serwer, zaprosił kilka znanych osób z serwisu YouTube, a następnie zagralibyśmy mecz charytatywny, w którym nie wiem, czy do końca była nagroda, czy po prostu to był mecz charytatywny bez nagrody dla widzów. To tyle względem tej modyfikacji. Link do pobrania będzie jak zawsze w opisie filmu. Co do instalacji, jeżeli nie będziecie mogli sobie poradzić, napiszę Wam, bądź nagram dodatkowy film, zobaczę. Jeżeli się podobało, łapka w górę i dodaj ten film do ulubionych. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku, trzymajcie się, cześć!